Dzisiaj podzielę się z Wami swoim doświadczeniem. Wczoraj poznałem przesympatyczne małżeństwo, które niestety spotkała tragedia, ponieważ małżonka no, ma nowotwór i to już w takim stadium, że lekarze już się poddali, zaniechali wszelkiego leczenia. Po wielu, wielu chemioterapiach, po wielu wyciętych narządach w zasadzie nic nie pomogło. I pomoc w zasadzie skupia się na tym, żeby ulżyć takiej osobie, zwłaszcza w bólu, bo ból niestety często towarzyszy tego typu chorobom. I w tym przypadku pani bierze plastry z morfiną, bierze te specjalne zastrzyki, które chyba, jeśli dobrze pamiętam, co dwanaście godzin chyba bierze, które mają jej łagodzić też ból. I rzeczywiście to wszystko działa, ale jak to często bywa w tego typu problemach, schorzeniach, czasem się jakiś ból jeszcze przebije przez to wszystko i w tym przypadku akurat, bo byłem gościem u tych państwa, zdarzyło się, że po posiłku pani poczuła ból mniej więcej pod mostkiem chyba, gdzieś tak kują, kują bardzo. Poprosiłem, spytałem, jak bardzo ją kuje w skali od zera, to znaczy, że w ogóle, a dziesięć to nie do zniesienia. Powiedziała, że osiem. I poprosiłem wtedy, żeby przykleiła plaster um, Ice Wave. To są dwa plastry. Jeden jest taki kremowy kolor, to żeby nakleiła go w centralnym miejscu, gdzie boli. I drugi jest biały, to jest taka satelita, jak ja to nazywam. Poprosiłem, żeby nakleiła jakieś dwanaście do piętnastu centymetrów poniżej, czyli tak gdzieś na godzinę szóstą, jakbyśmy to powiedzieli, czy osiemnastej. No i pani powiedziała, że nic nie pomogło, to dalej boli. Natomiast poprosiłem, żeby przykleiła więc na godzinie dwudziestej pierwszej czy dziewiątej. Może tak coś, ale raczej, może jeden punkt, ale raczej nie. Dalej bez zmian. No to byłem zmartwiony, poprosiłem więc, żeby nakleiła na godzinie dwunastej, czyli powyżej tego plastra. No i wtedy, wtedy to zadziałało. Poprosiłem o określenie bólu, pani powiedziała w skali od zera do dziesięciu, ewentualnie osiem, które miała wcześniej, określiła gdzieś na dwójkę, a więc bardzo, a nawet potem chyba nawet w ogóle przestała czuć ból. Także, także bardzo się ucieszyłem z tego powodu. Oczywiście nie można negować plastrów morfinowych, nie można negować innych metod, ale kiedy ból jest, no jednak się przebija i jest, jest to problem, to warto mieć wtedy też te plastry. I czasami być może, jeżeli wy nie macie takich problemów, bo nikt wam też nie przepisze morfiny, jeżeli nie jesteście poważnie chorzy, a macie też bóle, no to można po prostu to mieć w apteczce, gdzieś zawsze leży, przychodzi ból i wtedy go zastosujecie, Ice Wave.
Czy mogę powiedzieć, że zawsze w stu procentach wszystkim pomoże? No niestety nie. Nie mogę tego zagwarantować, ale pomaga tak często i tak szybko, bo to dosłownie w sekundy się dzieje, że no, warto mieć to w swoim zanadrzu. Na pewno jeśli nie pomoże tobie, to komuś z twoich domowników. A być może nie pomoże ci w tym rodzaju bólu, ale w innym pomoże. Nie wiem. Ja osobiście chcę to mieć, chociaż akurat ja nie mam problemów takich bólowych, mi nic nie boli, ale jeśli ktoś poprosi, to też mu odstąpię. Polecam.